Dzień dobry. Jest ze mną Bartek Sosur, najlepszy junior GKS Świt w Krzeszowicach sezonu 2019 roku. Bartek, co trzeba zrobić, żeby zostać najlepszym zawodnikiem juniorem w waszym klubie?
Wydaje mi się, że zaangażowanie przede wszystkim, regularność treningu i pasja do tego też. Chęć grania, próbowania.
A ile czasu zajmuje ci to granie?
Od dzieciństwa, nie pamiętam do końca, ale od najmłodszych lat trenuję tutaj w Krzeszowicach, no i się rozwijam.
Czy kontynuujesz jakieś rodzinne tradycje?
Nie. Sam jakoś to się we mnie urodziło i kontynuuję to.
A powiedz, gdzie chodzisz do szkoły? I czy masz czas na treningi, czy to ci nie przeszkadza w nauce?
Chodzę do SMS-u Kraków, tam też trenuję. Trenuję w szkole i w klubie i łączę to.
A jakie są twoje piłkarskie marzenia?
Wydaje mi się, żeby zagrać gdzieś za granicą, na pewno w jakimś klubie wyższym i osiągnąć jakieś sukcesy sportowe.
Długa droga cię czeka do takiego sukcesu?
Na pewno. Ciężka, długa i żmudna.
Dzięki bardzo. Życzę ci tego, żeby twoje marzenia się spełniły.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.